Dzień dobry Państwu, dziękuję za przybycie. Zapraszam na scenę Aleksandra Kutelę, Ringier Axel Springer Polska, Jacka Świderskiego, Grupa Wirtualna Polska i Dorotkę T. Żurkowską, Warner Bros. Discovery. Dzień dobry, dziękuję. Szanowni Państwo, dwa dni temu trzy godziny oglądałem prezentację Google'a traktującą o nowych technologiach A I w wyszukiwarce, w całym ekosystemie Google'a. Przez trzy godziny nawet raz nie padło słowo media, informacje. Dostaniemy w skrócie wszystko w odpowiedzi z jednego interfejsu. Gdzie miejsce na linki, gdzie miejsce na przekierowanie do mediów, które en bloc w całej masie w dużej mierze funkcjonują w oparciu o ruch z, z tego, z tego źródła. Znamienny jest też dzisiejszy tytuł w Bloombergu. Nowa wyszukiwarka Google'a to zła wiadomość dla gospodarki internetowej. Kolejny temat. Dwa dni temu rząd przyjął nowelizację ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych. Trafi ona teraz do Sejmu. Dużo się dzieje, możemy pewnie jeszcze kilka elementów wymienić. I na tym tle chciałbym poruszyć dzisiaj trzy tematy. Jedna to jest relacja tradycyjnych mediów, tradycyjnych wydawców z technologicznymi korporacjami, zarówno tymi starymi, jak też nowymi, tak jak OpenAI. Chciałbym porozmawiać o regulacjach prawnych oraz o tym, jak może wyglądać przyszłość mediów w kontekście tych wszystkich zmian, których jesteśmy obecnie uczestnikami. Przechodzę do pierwszej części. W jednym newsletterze możemy przeczytać o współpracy Axel Springera z Microsoftem w kontekście rozwoju wspólnych produktów opartych o sztuczną inteligencję, jak też informację, że grupa wydawców w Stanach Zjednoczonych pozywa tego samego praktycznie gracza o naruszenie praw autorskich. Google z kolei jest od lat największym partnerem dla wydawców, zarówno w ekosystemie reklamowym, jak też jako źródło ruchu, a z drugiej strony jest dzisiaj pozywany przez wydawców, mierzy się z, z karami nakładanymi przez regulatorów, na przykład we Francji. W związku z tym mam takie pytanie, co waszym zdaniem stanowi szansę dla wydawców, a co jest zagrożeniem w tych obecnych relacjach z firmami technologicznymi i które aspekty tych relacji wymagają jakiejś debaty, otwarcia na nowo. Jeśli mógłbym, Jacek, ciebie poprosić o start, ponieważ niedawno publicznie wypowiadałeś się na ten temat w swoim liście do inwestorów, więc pozwolę sobie zacząć od ciebie.
Pewnie.
Dobrze, to może ja dla równowagi powinienem zacząć od tego, że przyjechałem tutaj dzisiaj do Państwa, wykorzystując nawigację jednego, jednej z globalnych platform. Moja trzyletnia córka sama sobie potrafi włączyć YouTube'a na moim telefonie. Znaczy generalnie korzystamy z tych usług i one są w wielu względach fantastyczne. W wielu względach sobie nie wyobrażamy, żeby tych globalnych platform miało z nami nie być, więc na pewno trzeba to oddać tym graczom, że że w wielu wymiarach robią fantastyczną robotę dla użytkowników, ale też dla rynku. Niemniej jednak po tym wstępie, patrząc, że zostało już tylko szesnaście minut, pozwólcie, że skupię się na tych zagrożeniach zgodnie z, z treścią, z treścią panelu. No, dwa tysiące ósmy rok, bo wtedy sięgamy jeszcze danymi takimi rynkowymi. dwa tysiące ósmy rok to był moment, kiedy globalne platformy zjadały mniej więcej trzydzieści procent rynku reklamowego w Stanach Zjednoczonych. dwa tysiące ósmy. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ta proporcja już się odwróciła, to znaczy zjadają siedemdziesiąt procent, czy prawie siedemdziesiąt procent tortu reklamowego i skutek jest tego taki, że w takim kraju jak Polska bezpłatne treści, czyli treści, za które użytkownik ogląda reklamy, no właściwie stają pod długi, dużym znakiem zapytania. No pewnie to jest pytanie, Alek, bardziej do ciebie, bo, bo na przykład Onet zamyka swoje, swoje sukcesywnie treści. Czy gdyby nie globalne platformy, to rzeczywiście czy te treści musiałbyś zamykać? Natomiast no, jak rozmawiamy o, o, o globalnych platformach, o tej ich rosnącej sile, no to ja też obserwuję, jak jestem mniej więcej dwadzieścia pięć lat już w tej branży, czyli mam status spokojnie dinozaura, to wraz ze wzrostem siły tych globalnych platform rzeczywiście nasila się zjawisko różnego rodzaju nadużyć. No i często też dostaję wprost pytanie, no dobrze, ale to podaj konkretny przykład, gdzie rzeczywiście te globalne platformy faulują czy to użytkownika, czy, czy wydawcę. Więc wiem, że mamy dzisiaj mało czasu, ale jeden przykład chciałbym podać, taki też mój osobisty. On nie ma pewnie wielkiego wymiaru biznesowego, ale myślę, że jest ważny dla, dla wszystkich Polaków, dla, dla, dla czytelników naszych, naszych serwisów. To jest przykład związany z oszukańczymi reklamami w internecie. Ja sam osobiście widziałem reklamę na jednym z serwisów Wirtualnej Polski, gdzie pani Katarzyna Cichopek reklamowała jakiś środek, który miał być kosmetykiem, a, a de facto na pewno nim nie był. Zresztą sama pani Katarzyna była zaskoczona tą reklamą. Widziałem też reklamę, gdy pan prezydent Rafał Trzaskowski reklamował kryptowaluty, również w podobny sposób. Co te reklamy mają ze sobą wspólnego? No to, że wszystkie one trafiły do nas przez Google'a. I to nie znaczy, że nie mogłyby trafić z innych źródeł. Natomiast akurat w przypadku tego gracza, no mamy duży, duży kłopot jako branża, żeby zmotywować go do tego, żeby wykorzystać, żebyśmy my mogli wykorzystać pełen, pełen potencjał walki z tego typu oszustwami, no bo jeżeli my jako też podmiot, który reklamuje się w sieci Google'a, zresztą mamy spółki, które e-commerce'owe, które w Google się reklamują, żebyśmy my mogli jakąkolwiek reklamę wyemitować, to Google wymaga od nas wysłania tej reklamy, tej kreacji na co najmniej kilka godzin przed emisją, podania reklamodawcy i dokonuje sam swojej weryfikacji. Natomiast w drugą stronę, jak na Onecie, W P czy, czy na serwisach T V N-u ta, ta globalna platforma chce wyświetlić jakąś reklamę, to my de facto dowiadujemy się dopiero po fakcie, jaka ta reklama została wyświetlona i, i mamy de facto parę godzin, żeby ją zablokować, czyli wtedy już mleko się niestety rozlewa. No i to są takie sytuacje, w której my się czujemy faulowani. Użytkownik, szczególnie ten mniej wyedukowany, jest narażony na duże niebezpieczeństwo i my jako wydawcy tego nie rozumiemy, dlaczego z tego typu zjawiskami nie chcemy walczyć wszyscy solidarnie, konsekwentnie, tylko no, maksymalizując, no bo tutaj chodzi po prostu o pieniądze, tak? Maksymalizując wynik finansowy pozwalamy sobie na tego typu zachowania. Także to są rzeczy, które, które nas martwią, to są konkretne przykłady negatywnych zachowań, to są konkretne przykłady, które, które można by było szybko zmienić, gdyby tylko ktoś chciał.
Dziękuję. Alek, ostatnie ogłoszenie o współpracy Ringier, Axel Springera, przepraszam, z Microsoftem to w zasadzie drugie takie ogłoszenie w ostatnim czasie. Wcześniej był komunikat o współpracy z OpenAI-em. Czy mógłbyś powiedzieć kilka słów na temat charakteru tej współpracy? Jakie widzicie wy szanse zagrożenia w tej relacji?
Tak, tylko myślę, że zacznę od czegoś bardziej ogólnego na początek, że w momencie, w którym pojawiają się nowe zasady, nowe technologie, to oczywiście tradycyjnie każda z tych technologii niesie ze sobą nowe szanse i nowe zagrożenia. I bardzo ważne jest, żeby dać szansę, aby te możliwości, które tworzy technologia, faktycznie miały przestrzeń do tego, żeby mogły zaistnieć. I żeby to było możliwe, to muszą być jasne zasady gry. I taka najbardziej fundamentalna zasada, która myślę każdemu z nas jest bliska, że jeżeli korzystasz z efektów mojej pracy, to zapłać za to. I, i to jest bardzo ważne, dlatego że jeżeli odejdziemy od tej zasady, no to zaczynamy już dywagować i to jest sytuacja trochę, z którą mamy do czynienia dzisiaj. Więc wprowadzenie czy kierowanie się tą zasadą, która jest dla nas zrozumiała, również w kontekście pojawienia się nowej technologii jest sprawą fundamentalną dla nas, do tego, żeby media w ogóle mogły dalej się rozwijać i żeby no, nie było sytuacji, że one w perspektywie średnioterminowej po prostu zaczną z rynku znikać. Problem polega na tym, ja mam nadzieję, że wcześniej czy później takie regulacje powstaną, tylko że Tym razem czas jest krytycznie ważny. Ja mówiłem o tym na poprzednim panelu. Netflixowi pozyskanie pierwszych stu milionów użytkowników zabrało około dziesięciu lat. Facebookowi, WhatsAppowi połowę tego czasu. TikTok na zbudowanie bazy stu milionów użytkowników potrzebował już dziewięć miesięcy. ChatGPT dwa miesiące. To pokazuje niewiarygodne przyspieszenie, jak te technologie, jak szybko się rozwijają. My po prostu nie mamy tego czasu. I w tym kontekście teraz, wracając do twojego pytania, każde działanie, które przyspiesza stworzenie tego frameworku, jest absolutnie bezcenne. I w tym kontekście umowa Axel Springera z OpenAI czy z Microsoftem, one tworzą szalenie ważny precedens, ponieważ są to pierwsze umowy w skali globalnej, które doprowadziły do tego, że firma A I-owa płaci firmie medialnej za wykorzystanie jej treści dziennikarskich. To jest szalenie ważny precedens, który w moim odczuciu przyspiesza zasady, które powinny panować na tym rynku. Są inne firmy medialne, które wybrały drogę procesów, New York Times. Uważam, że każda droga jest dobra, która doprowadzi do tego, żeby powstały ramy, które no, spowodują, że te warunki dla nas, dla wydawców, dla twórców treści będą fair.
Dziękuję. Za, za moment, Dorota, przejdę do ciebie, natomiast jeszcze, jeżeli jesteśmy przy regulacjach, bo w tym roku zaczęły obowiązywać nowe regulacje w Unii Europejskiej, Digital Market Act, Digital Services Act, mamy na tapecie A I Act, no a w Polsce mamy nową ustawę. I mam wrażenie, że szczególnie w tej naszej ustawie nie ma tych regulacji dotyczących A I, mimo że ona jest spóźniona trzy lata i w zasadzie można by nadrobić zaległości. Jak, jak twoim zdaniem to wygląda z perspektywy tak dużego wydawcy?
No, to jest olbrzymia szansa, którą właśnie zaprzepaszczamy, dlatego że ta dyrektywa powstawała w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Od tego czasu ta nowa technologia związana z A I radykalnie zmienia rynek. I Polska, będąc ostatnim krajem, która w zasadzie wprowadza wytyczne tej dyrektywy, miała szansę by skorzystać na tym, że byliśmy na szarym końcu i pojawić się jako pewien lider i wprowadzenia tych regulacji, które są, jak powiedziałem wcześniej, absolutnie niezbędne. Co więcej, takie zapisy dotyczące A I pojawiły się w pierwszym projekcie tej ustawy, co przyjęliśmy jako no, bardzo dobry znak, że odpowiadamy na zmiany technologiczne i że Nie zdarza się to często, jesteśmy jednym z pierwszych krajów, który na te zmiany odpowiada. Niestety te zapisy zostały wykreślone. Jest to coś, co nas szalenie niepokoi. To jest jakby pierwsza rzecz, która, której absolutnie brakuje w tej nowelizacji. Druga rzecz to jest kwestia mechanizmu arbitrażowego. To, że powstaje ustawa, która zwraca uwagę na to, że za te treści, za, jeżeli korzystamy z treści, to powinniśmy przestrzegać praw autorskich, powinniśmy za to płacić. To jest fantastyczna wiadomość i konieczna regulacja. Ale jeżeli nie ma mechanizmu arbitrażowego, to obserwujemy, co dzieje się na innych rynkach, że niestety te negocjacje z wydawcami, z twórcami są przeciągane. I to już jest, to są już konkretne przykłady z wielu innych rynków, gdzie ta dyrektywa została wdrożona, a wciąż nie zakończono negocjacji z twórcami czy wydawcami. Obawiam się, że niestety bez tego mechanizmu arbitrażowego będziemy mieli pod-, sytuację podobną, a więc już teraz będziemy mieli ustawę, która to reguluje i przez kolejne kilka lat będą trwały negocjacje. Więc to jest coś, co nas bardzo niepokoi. I trzecia rzecz z tym związana, my bardzo poważnie zaniepokojeni tymi brakiem tych regulacji, zarówno organizacje wydawców, jak i twórców, ponad pięćdziesięciu redaktorów naczelnych napisało list do rządu, zwracając uwagę na konieczność ujęcia tych dwóch aspektów w nowelizacji ustawy o prawie autorskim. Niestety do tej pory nie uzyskaliśmy na tę prośbę, na ten list żadnego komentarza, żadnej odpowiedzi. Muszę powiedzieć, że jestem tym mocno zaskoczony, dlatego że wydaje mi się, że obecny rząd doskonale rozumie wagę, jaką w demokratycznym społeczeństwie pełnią niezależne media. A warunkiem koniecznym tej niezależności jest niezależność finansowa. A to, że bez niezależnych mediów nie ma demokracji, to myślę, że na tej sali nikogo nie musimy przekonywać. Więc mam nadzieję, że jednak, do, że jednak uzyskamy odpowiedź i że jeszcze nie jest za późno, aby ta nowelizacja została skorygowana i te dwa fundamentalnie ważne punkty znalazły się, zanim ta ustawa, ustawa zostanie oficjalnie przyjęta przez Sejm.
Dziękuję. My również jako Związek Pracodawców Wydawców Cyfrowych podpisywaliśmy się pod tym listem, także absolutnie jest to kluczowy temat. Dorota, reprezentujesz firmę działającą globalnie, zarówno na rynku amerykańskim, no na całym świecie praktycznie. Powiedz mi, jak te regulacje polskie, jak europejskie, ale też polskie są oceniane w waszej organizacji, czy też jak wy generalnie odnosicie się do tych relacji z firmami technologicznymi, które no, są trochę z rodzimego rynku waszej korporacji.
Dzień dobry Państwu. Ja myślę, że nie chodzi o to, z jakiego rynku pochodzimy, tylko jakiej materii dotykamy i o jakich regulacjach mówimy. I wydaje mi się, że tutaj jest to problem nasz wspólny, patrząc z punktu widzenia rynku, ale nie tylko z punktu widzenia firmy jako firmy, bo pamiętajmy, że na końcu tego wszystkiego jest odbiorca i użytkownik. I, to, i, i, e, i tak naprawdę regulacje dzisiaj, bo też zacząłeś od tego, Maćku, że mówiąc o tym, że mamy tradycyjne media i mamy platformy, ja myślę, że w ogóle dzisiaj technologia, my wszyscy korzystamy z technologii tak samo, czy jesteśmy, nie musimy być <clears throat> platformą tylko międzynarodową, żeby być mediami, które korzystają z technologii. Użytkownik tak samo korzysta z tej technologii i ewidentnie to, o czym tutaj mówili moi koledzy, pod czym się podpisuję, dzisiaj regulacja na tym nie nadąża. Ten czas jest krytyczny i ta regulacja powinna zabezpieczać użytkownika, ale jednocześnie nie pozbywać go prawa do informacji. I tak na szybko tutaj dodając ten kontekst, który wydaje mi się bardzo istotny i bardzo istotny również w dialogu z regulatorem, bo na końcu mówimy właśnie o społeczeństwie, odbior, odbiorcy, o jego zabezpieczeniu, <clears throat> przepraszam, bo rzeczywiście kluczem dzisiaj jest to, też nawiązując do tej reklamy, która jest właściwie pochodną fake newsów, że jeżeli się popatrzymy na z jednej strony ogromne możliwości technologii, sztucznej inteligencji, tak samo są pewne zagrożenia. I regulacje również powinny bardzo szybko na to móc odpowiedzieć. Dla nas więc tworzenie prawdziwych informacji, korzystanie z pracy redakcyjnej, za, którym, za którą stoją ludzie, researcherzy w różnych redakcjach internetowych, każdych innych, to jest ogrom pracy, która jest potrzebna również po to, żeby zapewnić określoną jakość dla odbiorcy. I regulacje muszą również zabezpieczać interesy nie tylko z punktu widzenia komercyjnego, ale również po to, żeby móc mieć wszystkie instytucje i finansowanie na sprawdzanie wiadomości. Więc to jest też bardzo ważny aspekt, <clears throat> który, o którym mówimy, który może być niewidoczny, a na końcu pamiętamy, że mówimy o tym łańcuchu, więc to jest ten sam problem z naszej strony. I uważamy, że tutaj i regulacja, i nasz dialog branżowy powinien być prowadzony jak, jak najszybciej i też jak najlepiej, ponieważ na pewno dzisiaj firmy big techowe korzystają z pracy tych właśnie naszych redakcji wspólnych, małych, większych wydawców, gdzie, gdzie tak naprawdę są to też ogromne nakłady inwestycyjne, coś, czego nie zastąpi i oby nie zastąpiła sztuczna inteligencja.
Dziękuję. To powoli zamykając rozmowę, bo, bo panel jest faktycznie krótki, ale dotknęliście tutaj a, płacenia za, za korzystanie z treści. Wspomniany Google w tym, w tym swojej prezentacji dwa dni temu podał ceny za, za, za wersję Pro ich rozwiązania A I. Jak w związku z tym będzie wyglądała ta przyszłość mediów? Czy to będzie tak, że, że to big techy będą płaciły wydawcom i będą tym pośrednikiem między użytkownikiem końcowym a, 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 a medium, czy może jednak media muszą znaleźć całkowicie nową drogę na dotarcie, przywiązanie, zaangażowanie użytkowników do siebie? I co z całą resztą rynku, bo wy jesteście duzi, ale, ale jeszcze są, są dziesiątki, setki mniejszych mediów.
To ja odpowiem chętnie na połowę tego pytania, połowę zostawię Alkowi. Ja, ja bym chciał zwrócić trochę uwagę na, na, na inny aspekt tego, o co pytasz, bo to, że jesteśmy wypychani z tego bezpłatnego modelu dostarczania treści w zamian za reklamę przez, przez big techy, ma ze, niesie ze sobą jeszcze jeden bardzo duży skutek społeczny. To znaczy, jeżeli nie będzie w Polsce bezpłatnych treści, znaczy w polskim internecie, bo nie wiem, Wirtualna Polska pójdzie w ślady Onetu, tak jak już Agora wcześniej zamknęła dostęp do, do swoich treści, to de facto duża część polskiego społeczeństwa nie będzie miała do tych, do tych treści dostępu w ogóle. Tylko ci, którzy będą, których będzie stać na to, żeby wykupić kolejne subskrypcje, de facto będą mieli dostęp do tego rzetelnego dziennikarstwa, o którym tutaj dzisiaj też, też mówimy, tak? Do tych, do tych wolnych mediów, które taką ważną rolę pełnią w każdym demokratycznym kraju. Więc ja na to też chciałem zwrócić uwagę.
To jest bardzo ważny punkt, dlatego że możemy doprowadzić do tego, że się stworzą bańki, które ograniczą dostęp do informacji, do szerokiej informacji i wtedy kwestia manipulowania będzie bardzo łatwa. To jest bardzo istotny punkt z punktu widzenia społecznego.
Alek?
Jeżeli chodzi o, tak jak powiedziałem, każda nowa technologia tworzy nowych liderów rynku i to jest oczywiste dla mnie, że my również musimy wymyśleć swoje biznesy na nowo. Ale w jakikolwiek sposób zadefiniujemy swoje biznesy, jeżeli podstawowe zasady nie będą przestrzegane, to to, to nic nie da. Tak? A to powtarzam, wiem, ale to jest szalenie ważne. Fundamentalną zasadą jest to, żeby twórcy, żeby wydawcy otrzymywali wynagrodzenie, jeżeli ktoś korzysta z efektów ich pracy. I wtedy w ramach tego na pewno powstaną nowe modele biznesowe, nowe formaty współpracy. Ale jeżeli tej zasady nie będziemy przestrzegać, obawiam się, że media, jakie znamy dzisiaj, będą fundamentalnie zagrożone.
Dziękuję uprzejmie. Chyba na tym możemy zakończyć, bo to ważny punkt. Dziękuję panelistom, dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękujemy bardzo.
Do usłyszenia.
Dziękujemy.